Cześć, witam Cię w podcaście Lekkistan, oddech, mindset, medytacja. Z tej strony Klaudia. Dzisiaj tematem odcinka będzie wstyd. Czym jest wstyd, co robi nam na drodze naszego życia? Zapraszam Cię do odsłuchania, do obejrzenia dzisiejszego odcinka. No dobra, to zaczynamy z tym, czym w ogóle jest wstyd. Teraz e, zapraszam Cię do wspólnej refleksji. Zastanów się, czym jest dla Ciebie wstyd. Czy to jest jakieś uczucie, czy to jest może jakieś takie wrażenie, czy to może są słowa wypio- wypowiadane z Twoich ust, czy z ust kogoś innego. W moim odczuciu wstyd to jest takie, takie wrażenie, takie uczucie, które mówi mi, że to, co robię, albo to, jaki jestem, jaka jestem, jest nie okej i może się z tym wiązać różnego rodzaju, ró-, mogą się z tym wiązać różnego rodzaju wrażenia, odczucia w ciele, na przykład ściskanie w gardle, na przykład takie drapanie w, w brzuchu, które ja bardzo często kiedyś odczuwałam. Może to być na przykład ból tego brzucha, może to być taki paraliż, e, może to być lęk przed tym, żeby pokazać się ludziom, a lęk przed tym, żeby wyjść z domu. No dobrze. To skoro już mniej więcej wiemy, czym jest wstyd, to zastanówmy się, czy on w ogóle jest potrzebny. Moim zdaniem wstyd powstał na potrzeby społeczeństwa, bo jednak żyjemy w społeczeństwie, żyjemy w jakichś kręgach, mniejszych, większych i w każdym kręgu, czy to w rodzinie, czy to w szkole, czy to w, w pracy, czy to ogólnie w, w kraju, na całym świecie, panują jakieś zasady i reguły i, i normy. Bardzo często, jeżeli nie podporządkowujemy się temu, co zostało z góry nam narzucone i z góry ustalone, to ponosimy tego konsekwencje i to przeróżne konsekwencje. Nie mówię tylko tutaj o konsekwencjach poważnych, ale też o konsekwencjach takich wewnętrznych, na przykład są ustanawiane różnego rodzaju kanony piękna, tak, że um, Piękno to znaczy y, pięknie wyglądać, to znaczy, nie wiem, nosić markowe ubrania, y, to znaczy mieć szczupłą sylwetkę, wysportowaną sylwetkę i tak dalej, i tak dalej. I jeżeli tego nie mam, a bardzo mocno się do tych zasad przywiązuję, to może się pojawić takie właśnie poczucie wstydu, że ja tego nie mam, mnie na to nie stać na przykład, albo nie jestem taki albo taka i to poczucie wstydu się pojawia. Zastanów się, czy tak masz. Ja sobie przypominam chociażby jakieś, jakieś tam etapy z mojego życia, tak? Kiedy um, na przykład moja mama nie miała samochodu, jeździłyśmy wszędzie autobusami i ja odczuwałam niejednokrotnie wstyd, bo moi znajomi jeździli z rodzicami gdzieś tam na jakieś wyjazdy, tak czy nawet do sklepu zrobić zakupy, a ja odczuwałam wstyd, bo byłam taką, powiedzmy, mniejszością, tak? E, I to było bardzo niewygodne, bo to wiązało się też może nie z odrzuceniem w społeczeństwie, tak, w tej małej grupie, ale z takim moim wewnętrznym poczuciem, że ja się czuję bardzo źle z tym, że mm, jest mi z tym niekomfortowo, niewygodnie, że wolałabym, żeby tak nie było, tak? Czyli tutaj wchodzi w grę też akceptacja takiej rzeczywistości, bo jeżeli akceptujemy to, że jesteśmy w danym momencie swojego życia na jakimś tam etapie, że może nie mamy tego, e, z czego do końca byśmy chcieli mieć, tak? E, gdzieś tam jesteśmy, jesteśmy na jakiejś drodze do tego, drodze do celu, to myślę, że łatwiej jest przyjąć, yy, przyjąć prawdę i przyjąć fakty, tak? Przyjąć to, jak jest, yy, i nie odczuwać tak bardzo tego wstydu. Bo wiesz co, tak myślę sobie, że na, jak popełnimy jakąś gafę, powiedzmy, czy to nie wiem, w towarzystwie, czy, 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 czy nie wiem, gdzieś, gdzieś w jakiejś rozmowie, tak, czy nie uda nam się coś, co, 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 co miało się udać, to może się wydawać, że większość ludzi, którzy to, nie wiem, widzieli, którzy, którzy, którzy nas słuchali, będą o tym myśleć w nieskończoność. A wiesz, jaka jest prawda? A że okej, ktoś coś może sobie pomyśleć, bo tak naprawdę ty nie wiesz, co siedzi w głowie drugiego człowieka i ten człowiek może na ciebie patrzeć i się uśmiechać, a w głowie mieć zupełnie co innego. Także nigdy się tego nie dowiesz.
Ale w tobie może być takie przeświadczenie, że ta osoba pewnie zabierze to, co ja zrobiłam, zrobiłem do domu i będzie o tym myśleć nieustannie i nigdy o tym nie zapomni i zawsze będę w jej oczach taki albo taka. A tak na dobrą sprawę, co z tego? Jeżeli to jest osoba tobie, nie wiem, taka, nie jest, nie jest to osoba jakoś bliska, tak? To dlaczego masz jej na to nie pozwolić? I dlaczego masz sobie nie pozwolić na to, żeby dalej żyć z tym, że coś się wydarzyło, że coś się stało? Bo to jest zupełnie zwyczajne, tak może być. Czasami, czasami może nam coś wyjść, czasami nie. Mm. To jest proza życia, to jest po prostu zwykłe życie i, i tak się czasami zdarza. I tak się czasami zdarza. Ale wstyd często nas hamuje przed tym też, żeby działać, tak? Nie wiem, bo ja się do tego nie nadaję, bo nie mam wystarczających możliwości, za tym też może iść wstyd, bo nie wyglądam dobrze, to nie, nie pójdę gdzieś, nie zrobię czegoś. Ale dlaczego? Zastanów się. Zastanów się, czy to jest do czegokolwiek tobie potrzebne. To raz. A dwa, trzymaj się faktów. Bo okej, możesz odczuwać wstyd, ale weź, weź sobie kartkę i wypisz sobie, czy nie wiem, ktoś mi wprost powiedział, że jestem, yy, ktoś mnie wprost nie wiem, ocenił, tak? Bo wstyd wiąże się też z lękiem, yy, z lękiem przed oceną, przed tym, że ktoś coś o nas powie. I wypisz sobie na kartce, czy faktycznie ktoś mi coś powiedział na temat tego, co, nie wiem, co zrobiłem, co zrobiłam i za co się wstydzę, tak? Albo nim za to, jak wyglądam, powiedzmy. I, i skonfrontuj to z faktami. I sprawdź, czy to, co mówi twoja głowa, to, co mówi twój umysł, to, co on kreuje, zgadza się chociaż troszeczkę z faktami. Bo jeżeli się nie zgadza, to dlaczego masz się wstydzić? Dlaczego? A nawet jeżeli ktoś coś powiedział, nawet jeżeli ktoś coś skomentował, no to okej. Jesteśmy ludźmi. Myślę, że każdy z nas niejednokrotnie coś sobie komentuje, czy to w głowie, czy to na głos. Każdy z nas ocenia w jakiś sposób. Także to jest okej. I e, myślę, że ilekroć zakorzeniamy się w tej chwili obecnej, w tu i teraz, jeżeli potrafimy się w niej odnaleźć i zaakceptować rzeczywistość taką, jaka jest, oczywiście nie musimy tego robić zawsze, tak? Ale jeżeli, jeżeli to się zdarza częściej niż narzekanie i wyszukiwanie z potencjalnego zagrożenia, To myślę, że łatwiej jest tego wstydu tak często nie odczuwać. I to jest mega ważne. A jeżeli czujesz wstyd za coś lub za kogoś, bo tak też się czasami mówi, tutaj, wstydzę się za swoje dziecko, wstydzę się za, nie wiem, swojego męża, swoją żonę. No okej, no. Eee, niech i tak będzie. To jeżeli musisz się skon- skonfrontować z tym wstydem, jeżeli musisz wyjść do ludzi, którzy, nie wiem, wiedzą, jaka jest prawda, to weź sobie parę głębokich, świadomych oddechów. Skoncentruj się na sobie. Zamiast koncentrować się na tych wszystkich rzeczach zewnętrznych, skoncentruj się na sobie. Bo ten świat zewnętrzny istnieje, oczywiście to jest fakt, ale nie musisz mu oddawać całości siebie, bo poczucie wstydu to jest oddawanie siebie światowi zewnętrznemu i to tak w stu, nawet dwóch procentach. A jeżeli wejdziesz w siebie, jeżeli połączysz się ze sobą, to poczujesz wewnętrzną moc. I będzie ci zwyczajnie łatwiej, może nawet będzie ci wszystko jedno, czy ktoś coś o tobie pomyśli, czy nie pomyśli, czy coś skomentuje, czy nie. Bo ty masz tę pewność w sobie. I nam się też często mówi, przynajmniej yy, za moich czasów mówiono, że płacz jest wstydem, yy, że tęsknota jest wstydem, co tam jeszcze, yy, że nieodpowiednie zachowanie jako dziecko, typu, nie wiem, krzyczenie, marudzenie, to jest wstyd, że się nie potrafisz zachować. No nie, <laughs> to nie jest wstyd. To absolutnie nie jest wstyd, a zobacz, jak to w tobie mocno zostaje. Yy, możesz sobie przywołać teraz, teraz, teraz yy, gdzieś tam, gdzieś tam swoje czasy yy, z okresu dzieciństwa i zobaczyć, co słyszałeś, co słyszałaś. No, także taka mała wskazówka ode mnie. I wiedz, że to nie jest wstyd. Wcale. To, że jesteś nie mężczyzną i czasami sobie e, popłaczesz, masz gorszy moment, to nie jest wstyd. To jest odwaga. To jest bycie w prawdzie. To jest um, takie powiedzenie sobie, ja nie daję teraz rady, okej, ale nie daję, nie, nie daję rady i muszę to z siebie wywalić, wyrzucić i dobrze, i zrób to.
No. No jak jesteś kobietą, to też masz prawo do płaczu. Masz pełne prawo. Jesteś człowiekiem i masz prawo, prawo do emocji, masz prawo do frustracji, do złości i tak dalej, i tak dalej. Ale jeżeli znasz narzędzia, to łatwiej jest ci, ci z tych stanów wyjść, łatwiej jest ci, łatwiej jest ci po prostu żyć. No. To tyle ode mnie. Dzisiejszym tematem odcinka był wstyd. Bardzo chętnie poznam Twoją opinię na ten temat. Napisz komentarz i możesz też do nas napisać na naszych social mediach Lekkistan. Chętnie, chętnie zobaczę Twoją opinię, zapoznam się z nią. I dzięki za Twoją uwagę. Zapraszam Cię do kolejnych odcinków, do subskrybowania i obserwowania naszego podcastu. I do usłyszenia, do zobaczenia następnym razem. Hej!